Prezesa Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej, starostę mogilnieńskiego druha Tomasza Barczaka. Poproszę burmistrza Mogilna, pana Leszka Duszyńskiego.
Pan oddziale spocznij.
Poproszę państwa Kingę i Waldemara Barszczów Gębice, Urszulę i Zygmunta Musiałów Gębice, firmę Intor, spółka cywilna GJ Bartkowiakowie Marcinkowo, Wiesławę i Ryszarda Strzeleckich Gębice, Fundację Orlen Dar Serca, Nadleśnictwo Gołąbki, Nadleśnictwo Mirac, pana Stanisława Łaganowskiego Strzelno, firmę PGAZ 90 Grzegorz Wójcik, Władysława Widomskiego Kwieciszewo, Janinę i Jarosława Filipiaków Bielice, Irenę i Tadeusza Gajewiczów Goryszewo, Gazotech Robert Galus Mogilno, Eksport Import Anna Jania Orchowo, Teresa i Mirosław Leszczyńscy Goryszewo, firma handlowa Mogilmet Spółka Cywilna Beata i Paweł Kraśni, Pol Złom Nowa Wieś, Rebut Przedsiębiorstwo Budowlane Mogilno, Andrzej Siwek Wójcin, Stowarzyszenie Sokół z siedzibą w Gębicach, Szkoła Podstawowa w Gębicach, Wierzbiński Marek Agrorada, SISZ I H Sylwester Woźniecki, Marek Żelazny Gębice, Gospodarstwo Rybackie Czerniak Interfish Marcin Szymański, Małgorzata i Roman Gwiazda Auto Gwiazda Padniewko, PPHU Lech Marcinkowo, Poltrak Marcinkowo, Zakład Kamieniarski Zbigniew Janaś, Sołtys i Rada Sołecka w Gębicach, Firma Remontowo-Budowlana Piotr Smułka Mogilno, Jacek Siwek Wójcin, Inwest Gaz Warszawa, Kuśmirek Aneta Spiżarnia Gębice, Orle Montbud Spółka ZOO Trzemeszno, Gminna Spółdzielnia Samopomoc Chłopska Mogilno, Wiesława i Zbigniew Grzechowscy Marcinkowo, Piotr Nijak Marcinkowo, Angelika i Mariusz Smułka Gębice, Zakład Budowlany Filipek Gębice, Przedsiębiorstwo Handlowo-Usługowe Delta Zielenkiewicz Bydgoszcz.
Lewą ręką. Druhu prezesie, wręczam ten sztandar w dowód uznania za społeczną służbę wieloletnią na rzecz ochrony przeciwpożarowej. Wyrażam przeświadczenie, że nadal z dumą tą służbę będziecie realizowali.
Salut. Ku chwale ojczyzny. Strzeżcie honoru tego sztandaru jak źrenicy oka.
Przyrzekamy, że honoru tego sztandaru nigdy nie splamimy.